Niedaleko morze, lasy, miejscowość turystyczno-wypoczynkowa Mielno. Około dwudziestu kilometrów na południowy wschód Koszalin. Obok pola, łąki i dalsze pastwiska. Tereny Państwowego Ośrodka Hodowli Zarodowej w Mścicach. Przedsiębiorstwa powstałego dziesięć lat temu z połączenia sześciu samodzielnych gospodarstw Mścic, Kazimierza, Dobrego, Parnowa i Koszalina. Na pastwiskach przedsiębiorstwa pasie się cztery tysiące siedemset sztuk bydła, w tym tysiąc dwieście osiemdziesiąt krów mlecznych. Oprócz wzrostu ilościowego nastąpił wzrost jakościowy materiału hodowlanego. Oprócz krów mlecznych ośrodek posiada krowy matki byków, z których potomstwo męskie kierowane jest do wychowalni buhajów jako materiał reprodukcyjny. Zwierzęta racicowe ośrodka odnoszą sukcesy na wystawach hodowlanych. Ostatnio w Kłosie koło Koszalina wszystkie osiemnaście wystawionych sztuk uzyskało pierwsze nagrody. Hodowla bydła jest głównym kierunkiem produkcji zwierzęcej. Oprócz niej prowadzony jest tucz trzody chlewnej. Istnieje również kooperacja z rolnikami indywidualnymi. Zawarte umowy opiewają na czterysta sztuk młodego bydła opasowego i sto sztuk warchlaków. Ośrodek posiada suszarnię zbóż, zielonek i okopowych o wydajności półtorej tony na godzinę oraz mieszalnię pasz. Zakłady te pracują w oparciu o własną produkcję roślinną. Na trzy tysiące dwieście trzydzieści dwa hektarów gruntów ornych oraz siedemset hektarów łąk uprawia się zboża, rzepak, buraki cukrowe, okopowe, pastewne, ziemniaki i siano łąkowe. Na skutek lepszej agrotechniki, wprowadzenia intensywniejszych odmian, racjonalnego stosowania nawozów mineralnych nastąpił wzrost plonów wszystkich odmian. Tworzy się duże pola płodozmianowe, co pozwoli na szersze stosowanie nowoczesnych metod pracy i lepszego wykorzystania posiadanego sprzętu rolniczego.
W gospodarstwie Dobre znajduje się ferma brojlerów. Rozbudowa jej do stu dwudziestu tysięcy sztuk kurcząt stanowi jedną z inwestycji ośrodka. Do końca bieżącego roku i w roku następnym planowane są także inne inwestycje, jak budowa silosów o ogólnej pojemności dwudziestu dwóch tysięcy ton kiszonki, budowa centralnej kotłowni w Mścicach, która zasili istniejące osiedle mieszkaniowe oraz jego powstające budynki, budowa jałownika na pięćset czterdzieści stanowisk, garaży, warsztatów mechanicznych, nowego przedszkola. Na ukończeniu rozbudowy jest wiele innych budynków gospodarczych, administracyjnych oraz hotel dla pracowników sezonowych. W ciągu ostatnich trzech lat na budownictwo mieszkaniowe wydatkowano kwotę trzydziestu czterech milionów złotych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku utworzono wyspecjalizowaną bazę sprzętowo-transportową. Skomasowano w niej sprzęt do zbioru zbóż, transport samochodowo-ciągnikowy, koparko-ładowarki typu Białoruś i inne ciężkie maszyny. Baza otacza fachową opieką także sprzęt mechaniczny pozostały w gospodarstwach. Dokonuje remontów maszyn, naprawy i konserwacji urządzeń wydojowych, chłodniczych i hydraulicznych i innych. Służy także pomocą na zewnątrz. W okresie akcji żniwnej kombajny wykorzystywane są przez indywidualnych rolników, a środki transportu w miarę możliwości wynajmowane są innym przedsiębiorstwom. W Gąskach ośrodek posiada własny dom wczasowo-szkoleniowy z pełnym zapleczem, ładny wystrój wnętrz, nowocześnie urządzone pokoje. Czynna jest klubokawiarnia. Dom służy pracownikom ośrodka oraz innym zakładom pracy w ramach wymian w okresie urlopów. Organizowane są także w czasie ferii letnich i zimowych obozy, kolonie i zimowiska, z których korzysta średnio dwieście dwadzieścia dzieci rocznie. Ośrodek posiada trzy przedszkola dla ponad osiemdziesięciu dzieci. Mają one tam zapewnioną fachową opiekę. Dzięki temu rodzice w czasie godzin pracy mogą spokojnie myśleć o swoich pociechach, a te spokojnie spędzają czas wśród zabaw i śmiechów.
Główny budynek administracyjny przechodził generalny remont. Wybudowano nową sieć wodno-kanalizacyjną wraz z urządzeniem łazienek. W ramach Zakładu Usług Socjalnych prowadzone są cztery stołówki, bufet i punkty wydawania posiłków. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym korzystało z nich ponad czterysta osób. W tej stołówce jada wielu z sześciuset osiemdziesięciu pracowników zatrudnionych w ośrodku. Większość z nich to mężczyźni, ale kobiet jest prawie dwieście pięćdziesiąt. Trzecia część pracowników posiada wyższe, średnie lub zasadnicze wykształcenie zawodowe. Wielu uzupełnia posiadane wiadomości. Oprócz kursów zawodowych prowadzone są kursy inne, głównie dla kobiet, jak kurs haftowania czy kroju i szycia. Harmonijna współpraca między dyrekcją a całą załogą, inicjatywy, zapał, osiągane wyniki produkcyjne złożyły się na zaszczytny tytuł Zakładu Pracy Socjalistycznej, jaki Państwowy Ośrodek Hodowli Zarodowej w Mścice otrzymał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. W klubokawiarni można wypić herbatę, kawę, poczytać prasę, obejrzeć program telewizyjny, pograć w gry świetlicowe. Przy jednej z gier zajęci są studenci Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi, którzy dzięki uprzejmości ośrodka mogą organizować coroczne wakacyjne obozy jeździeckie. Właśnie oprócz produkcji zwierzęcej i roślinnej P O H Z posiada stadninę koni sportowych. W tej dziedzinie może poszczycić się także dużymi osiągnięciami. Popatrzmy na te piękne zwierzęta i na konkurs hipiczny zorganizowany na parkurze stadniny w Białym Borze, na którym obecność koni ze Mścic udokumentowana została nie tylko uczestnictwem.